No ja też tam no, przed piątą, dzisiaj przed piątą, ja to codziennie wstaję przed piątą, także dla mnie to nie pierwszy raz. Marcinie, no bardzo ładnie cię odbieram na dziewiątkę, w tej chwili jest dobra, dobra propagacja. No dziękuję tobie za kolejny zamek. I proszę, jeżeli tam Andrzej jeszcze jest, to bardzo bym prosił. Proszę bardzo, mikrofon do was.
Tak, witam serdecznie SP2 CSD, SP3 CSD, witam pięknie Andrzej i również 5-9. Grzegorzu, wszystkie dane te same, no i myślę, że jeszcze przed spotkaniem tam ten na poniżej 3700 to jeszcze zdąży z nami tu zamek jakiś zrobić. Także wszystkiego dobrego i udanego dnia. Wszystkiego dobrego. Proszę jeszcze tu Zbyszek sięga.
SP3 CSD, tu SP2 Quebec Cezary Stanisław. Witam, Grzegorzu, 5-9 w Piszu.
Tak, <laughs> no fajnie, witaj również Zbychu, witaj Andrzeju. No miło tam słyszeć. Wczoraj ciebie nie słyszałem, Zbyszek, myślałem, że aż tam odstałeś od tej grupy. No ale widzę, że dzielnie tutaj, dzielnie trzymasz warty. Dobra, fajnie, bawcie się dobrze, ja postaram się jeszcze z wami tutaj dzisiaj połączyć kilkakrotnie, aczkolwiek znowuż będę wyjeżdżał przed południem, dopiero się pojawię około pierwszej z powrotem.
Daj mu jeszcze.
Fajnie, dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia, miłej, dobrej pogody wam życzę, no i miłej zabawy. SQ2 Barbara Ksantypa Irena, SQ2 Anna Janina Natalia i SP3 Quebec Cezary Stefan. Połączność, cześć.
No jeszcze SP2 Quebec Cezary Stanisław przez 4. Grzesiu, ktoś musi jakąś dokumentację robić do propagandy i stąd mnie mniej słychać, Grzesiu. Także to tyle informacji dla sprostowania. A czym bym miał jechać do Malborka, proszę ciebie? Kłusem z autobusem? To jest właśnie pytanie. Oto pytanie. Miłego dnia.
Tak, właśnie o to chodzi. Fajnie, Zbyszku, no bawcie się dobrze, cześć, trzymaj się.
No, dziękujemy Grzegorz, do usłyszenia. To Stefan Quebec 2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4 Zamek Pisz. To Stefan Quebec 2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4, Stefan Quebec 2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4 Zamek.
Koniec?
Tu Stefan Quebec 2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4, Zamek Spychowo. SP5 Dorota Roman Ewa. Dzień dobry, piątka dziewiątka Marcin Spychowo, Jadwiga Yokohama Natalia 04, gmina Yokohama Natalia 07. Już będą korespondenci. Tak w połowę. Fajnie, dziękuję serdecznie, zapraszamy ponownie, jedziemy za chwilę drogą Juranda do Szczytna. Wszystkiego dobrego, tu jest Q2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4. Jeszcze z poprzedniej wyprawy nie mam.
Pół doby te kart zużyjesz. Się będziesz musiał pomału rozglądać za nowymi kartami.
Tak. Tak, ja sobie myślę właśnie jakieś zamkowe wydrukować. Tak specjalnie na wyprawie. No jeszcze ze trzy wyprawy to mam.
No.
Po 300 metrach lekko w prawo.
Teraz
Lekko w prawo.
to taka cienka nitka.
Tu w prawo.
Taka cienka nitka. Taka 28.
No i będziemy mieli chochoły.
To ci co z drzewa takie coś, tak?
Miejscowość Chochoły.
A, miejscowość. No tu można by tak ze 150 jechać śmiało.
90 może.
To jest pozamykane dzisiaj.
Zajmamy wierzch dorożki. Wjazd teraz na ten plac Juranda. Plac Juranda. Tam musi być światło.
SQ2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4. SQ7 Olga Barbara Barbara, dzień dobry, piątka dziewiątka, Marcin Szczytno, Jadwiga Yokohama Natalia 01 i gmina Yokohama Natalia 01, SQ7 Olga Barbara Barbara, to jest Q2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4.
Remigiusz QDH 559, to rano wstaje, to mu kolega zamek daje. Najlepszego.
Panie Remigiuszu, do usłyszenia, mam nadzieję do zobaczenia gdzieś przy okazji na zamku. To jest Q2 Barbara, Ksawery Irena łamane 4. Ksawery, witaj Monika.
Co ty tu robisz z tym toporem? A, tak kat wygląda? Ejko, jaki groźny.
No Januszu, tak, Andrzej z tej strony jeszcze raz powtarzam. Zamek Pasym, Jadwiga Y Natalia 03.
SP2 Quebec Cezary Stanisław przez 4. Marianie, dlatego że Marcin w tej chwili posila się, także nie jest osiągalny. Wszystkie dane te same z tej samej radiostacji. SP6 OJG to SP2 Quebec Cezary Stanisław przez 4.
Mówię najlepszego, dzięki Zbyszek, bye.
Bye, do usłyszenia. Przekazuję mikrofon dla Andrzeja SQ2JN.
Proszę, kto tam mnie słyszy? SQ2 Adam, Jadwiga Natalia przez 4.
Adam Halina Ludwik.
Stefan Quebec 2 Adam Halina Ludwik. Witam Tadeuszu Andrzej 59. Zamek Pasym, Jadwiga Y Natalia 03 i gmina Y Natalia 04. Proszę, Tadeuszu.
SQ2 AJN przez 4, Stefan Quebec 2, Adam Halina Ludwik.
Następny będzie Wielbark?
Witaj, Andrzeju, ponownie.